Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji gry Recycling Center Simulator. Była aktualizacja, słuchajcie, i yy, postanowiłem nagrać kolejny odcinek z tej gry i się zmieniło całkiem dużo, także zobaczymy, bo to jest yy, chyba najlepsza aktualizacja dotychczas, bo dodano podobno yy, przenośnik. A gdzie się tu wychodzi, bo już zapomniałem, jak to się wgra. No i są maszyny i tak dalej. Yy, jest koleżanka, jest koleżanka. No i są licencje jakieś. Tutaj jest licencja na maszynę hybrydową. Potrzebujemy poziom szesnasty. Aha, czyli wszędzie potrzebujemy poziom szesnasty. No dobra. Dobra, to sobie później zrobimy to. Oferty złomu. Jak to się gra, bo już zapomniałem. Tu jest hybry... O Jezu, coś tu zrobili. Hybryda. Słoiki, pudełka na biżuterię, siekiera, młotek, łopata, ramki, słoiki i tak dalej, i tak dalej. Sklep. Tutaj jest y, maszyna hybrydowa. Etap trzeci. Nie, kolejny etap. Jeszcze nie mamy tego posiadanego, posiadanego. Jak my jeszcze nie mamy nawet do plastiku i do... E, nie, do plastiku i do papieru. No i może w tym odcinku sobie kupimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj dalej nie mamy do plastiku jakiego drugiego etapu. Tutaj jeżeli, no to będziemy musieli jeszcze trochę w to zagrać, w tą grę. Personel taki jaki jest, taki jest, no i dobra. Tutaj jest podstawem, dobra. To możemy zapytać koleżankę naszą, co ona tam ma za oferty. No to możemy zaakceptować właściwie wszystkie rzeczy. I wyślemy naszych miglenców. Ten do czterdziestu dziewięciu, ten do osiemdziesięciu, ten do sześćdziesięciu czterech kilo, to ten do osiemdziesięciu. Na maksa będzie miał sześćdziesiąt siedem. Ten chłop czterdzieści dziewięć, czyli nic nie weźmie. A ten chłop sześćdziesiąt cztery, no to weźmie sobie to. Ty chłopie, ile masz? czterdzieści dziewięć, no to musisz poczekać. Ja tutaj sobie zaraz wezmę to czterdzieści dziewięć jakoś tutaj. Wybiorę oferty złomu. czterdzieści dziewięć, tak? U, nie ma. No to to zaakceptujmy. Nie, nie chcę się targować. Nie, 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 nie. Zaakceptujmy to. No i najwyżej bez tego jednego kilo przywiezie. No trudno się mówi.
Jedziesz ten. To ja jadę to jedno. To jedną licencję. Nadal, nadal nie można wychodzić poza teren. No i pozbieramy sobie nasze przedmioty. Oj, oj, oj. Yy, o Jezu, już zapomniałem, jak to się gra. Naprawdę. To jest po prostu niemożliwe. To za chwilę weźmiemy, bo ja dawno w to nie grałem, nie? O czym wy to sobie porozmawiać? Ci, którzy by chcieli muzykę w tle, to, to sobie zapraszam tutaj napisać pod komentarzem, tylko ja mogę jednak zapomnieć, bo y, ja to dawno robiłem, ale to na pewno gdzieś tam znajdę. Yy, nazwę tego, tej muzyki, tej melodii w tle. Tam jeszcze coś jest? Nie ma. No dalej nie mogę iść. Tu za chwilę sobie weźmiemy. No i pełny. Czemu nie było filmu? No dlatego, że no myślicie, że mi się chce ciągle nagrywać, a poza tym y, i tak nie miałem co nagrywać, także no dzisiaj wyjątkowo jest, znaczy no wyjątkowo, no normalnie jak powinien być, ale no dlatego też, że był jakiś materiał, nie? E, w sensie mamy takim sensie, że była aktualizacja. I jeżeli nie ma aktualizacji, no to ja nie wiem, czy ja właśnie mam nagrywać ciągle to samo w kółko, czy ja mam nagrywać tylko te, które się właśnie najlepiej sprzeda- te sprawdzają się na, yy, na moim kanale, czy o co chodzi?
Ale recyklingu była aktualizacja, więc jest recykling, jest recykling. Muszę przypilnować trochę czasu, żeby tutaj yy, mieć też materiał na później, bo ja trochę tak w miarę później nagrywam to. No i pełne, i możemy coś wziąć większego. Metale już zostały zrobione. Plastik jeszcze nie było. Plastiku? To to jest chyba plastik. No i plastik mamy też zrobiony. Chwileczkę. Jeszcze tu. No i proszę. Otwórzmy skrzynię. I plus dwieście pieniądzów. Tego już zamknąć nie możemy. Tylko jeszcze to zostało. Dobra, tu mamy jeszcze jakąś butelkę. Nie rzucę przez szkło. Dobra, tam poleciało, będzie w miarę bliżej. Yy, nie, chcę upuść. No i szkło, szkło zostało. Możemy zamknąć ciężarówkę i wracać do fabryki. Proszę bardzo, chłopcy. Dobra, oni tam będą rozkładać tak długo, że ja nie mogę.
Tak się robi. Chłop jeszcze zabrał mi rzecz. Dobra, niech oni sobie ogarną dalej. To może byśmy coś sprzedali i kupili jakąś maszynę, co? W rynku. No dobra, kupmy już tą maszynę, bo ileż można. Sklep. To mamy, to mamy. To mamy, to mamy. I nie mamy plastiku, no to kupmy plastik. I nie mamy papieru. To jeszcze trzysta nam brakuje pieniążków. Co to jest? Taśmociąg. Możesz połączyć się w tryb ustawienia taśmociągu, przytrzymując punkty wejścia i wyjścia maszyn. Przechodź między taśmociągami, obracając kółko myszy i kupując i kupuj klikając użyj G, aby obrócić ustawione taśmociągi i R, aby sprzedać. A jak ja mam te taśmociągi tutaj wyłożyć? Nie zrozumiałem tego do końca. O, jest! Wow, jest, jest! Za stówę. Hmm. Dobra, to troszeczkę to zrobimy inaczej. Jej, no wreszcie, no już ileż można tego prosić. Robimy to w ten sposób. Zobaczcie, co ja teraz robię. Tego to ja jeszcze nie widział. Znaczy widział, ale ja nie robił. No i badziewie mi tu stoi. Nie, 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 proszę mi tutaj stąd iść. Robimy to w ten sposób. Poczekajcie, bo tu chyba krzywo jest. Dobra, żeby było tak w miarę równiej. A gdzie jest ten? A tu, dobra. Nie, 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 prze, prze, przestań, przestań, wróć. Ja bym chciał to wziąć. <laughs> No stoi tam ten typ. Nie, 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 co ty robisz? Czy ja tu bym się zmieścił? Ej, no właśnie, tu ja się nie zmieszczę. To takim lekkim odstępem.
Umieść. No, dobra, jest. No i dalej, może papier teraz, sorry. Zmieszczę się, zmieszczę. To teraz może plastik, żeby tam się jeszcze coś zmieściło się. No i tu powinna się zmieścić ostatnia maszyna, jeżeli nie, to trochę ściaśniemy. Ściaśniemy. Hmm. Wiecie co, poczekajcie. Ja to trochę ściaśnię, trochę ściaśnię. Tutaj. I tak będę mógł przechodzić. No, jest dobrze, jest dobrze. To musimy teraz to trochę przynieść. Jest miejsce, jest miejsce. Tutaj trochę przenieść. Trochę może węziej. No dobra, jest git. I tu jeszcze myślę, że tutaj takie rzeczy. No dobra, no to to będzie ten sposób. Jak to teraz się robiło? Ej, chwileczkę. To nie tak. O, dodaj naprzód. Kup. Przytrzymaj, yy, dodaj naprzód. O, dobra, pana to ty. Zrobimy w ten sposób. Ty, pan normalnie, już mi się to podoba. Yy, taśmociągi robimy. I teraz w ten sposób. I myślę, że teraz robimy w ten sposób. Poczekajcie. Nie, nie, nie. Wy, wyjściem, to tu wyjście, tu nie wyjście. Żeby tylko było tu wyjście, bo my będziemy tam jechać. No, dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Hmm. Wróć. Mm, sprzedaj. Coś krzywo jest. He, krzywo. Eee. Hmm, poczekajcie. Hmm, no właśnie. Dobra, robimy inaczej. Yy... Dobra. Już wiem. Na pewno? To się nie uda? Poczekajcie. Yy, jak się sprzedawało? R. Tylko pieniądzów nie mamy. A gdyby to tak ogarnąć? Hmm, no nie wiem, słuchajcie, to jest tak trudne. Jak się to sprzedaje? Wróć. No bo to w takim razie to się nie uda, nie? Hmm. Ciemno jest, proszę mi zapalić latarkę. No nie, no to, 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 a tu jest, będzie światło? Nie, nie, nie wiem. Yy, trzeba to tak ogarnąć, żeby to było w miarę proste, tylko ja nie wiem, jak to właśnie ogarnąć. Weźmy tu trochę, sprzedajmy tego badziewia. I spróbujmy to tak ułożyć.
I gdybyśmy mieli zrobić taki przenośnik... Nie działa. A, ja już wiem dlaczego. No słuchaj, to nie działa to mi to. Weźmy to sprzedajmy jeszcze raz. Chyba że ja już dalej nie mogę. Hmm. Weźmy się prześpijmy. Szybko, szybko. Wiem, że na minusie, ale ja bym chciał to ogarnąć. Nie wiem, czemu to się nie chce tu raz postawić. Coś się ewidentnie zepsuło. Czekajcie, zapisz. Wyjdź do menu głównego. Kontynuuj. O, dobra, jest. O nie. A, dobra, bo to musi być połączone z tym. No to to będzie krzywe. Czekaj, czekaj. To musimy zrobić inaczej. Dobra, nie będzie w ten sposób. To tutaj zrobimy w ten sposób. Czekaj. Nie mogę tego zmienić. Nie, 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 nie chcę obrócić. Ja bym chciał postawić.
O, i teraz będzie to? O, będzie to! No, no to o to chodzi. Dobra, to ja już rozumiem, o co tu chodzi. Tylko wiesz co, ja bym to sprzedał. Bo tu trzeba zrobić inaczej. To drugie, to druga opcja. Co to znaczy? Zarządzaj wyjściem. No to ja bym chciał, żeby tędy wychodziło wyjście. No i tędy. A gdybym zrobił w ten sposób, to przetestujmy, czy mamy tutaj jakieś um, przedmioty w tej maszynie. Nie, mamy tu. A tu? Niestety będę musiał tak skakać, bo sami widzicie czemu. A posegruję ktoś. Sortuj odpady. To ja bym sprawdził może teraz z takiej opcji tutaj. Dobra. Zanim tam zrobi, to minie siedemnaście sekund, a ja nie mam tyle czasu. Jeszcze dwa odcinki muszę nagrać. No idzie, idzie i sprawdzimy to wszystko. No dobra. Ty, dobra, to już jest super. Nie, ja po prostu to ja odkryłem Amerykę. No i o to właściwie chodzi, nie? To jest taka taśma fajna. Mm, tylko... Weźmy tutaj, połóżmy. A nie da się tutaj tego położyć. To weźmy paletę wyjątkowo. Raz, weźmiemy robota. To na, na chwilę nie będzie tak i sparujmy te wszystkie urządzenia. Ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz możecie zostawić jak zawsze pod filmem. Ja będę e, bardzo wdzięczny e, za subskrypcję i za łapkę. Resztę, no komentarz nie trzeba, jednak kto chce, to pisze, kto nie chce, ten nie pisze. I, i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.